Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Jakóbik. Dzisiaj opowiem o tym, jak trudno jest zrozumieć ceny gazu na rynku. Przygotowałem analizę dzięki wsparciu patrona tego kanału, czyli Orlenu, i razem próbujemy przedstawić Państwu tę trudną tematykę po to, żeby lepiej zrozumieć, że w rzeczywistości nie ma tylko jednej ceny gazu, a kryzys energetyczny i inne czynniki będą cały czas na te różne ceny gazu wpływać na różny sposób, dlatego warto się odnaleźć w tej rzeczywistości, by trzymać rękę na pulsie. Kilka ciekawych danych, kilka grafik w dzisiejszym programie. Zapraszam serdecznie do oglądania i zaczynamy. Nie ma jednej ceny gazu. A zatem jak zrozumieć te różne rodzaje cen gazu, jak zrozumieć wpływ kryzysu energetycznego, który zaczął się w połowie 2021 roku. To temat, na który próbuję znaleźć odpowiedzi w analizie, którą przygotowałem poprzez Ośrodek Bezpieczeństwa Energetycznego we współpracy z Orlenem, który jest partnerem tego kanału Energy Drink. Bez niego ten materiał nie byłby możliwy, dlatego dziękuję bardzo i oto ustalenia. To znaczy, zacznijmy od początku. Nie ma jednej ceny gazu, ponieważ mamy różne mechanizmy bardzo skomplikowane, różne czynniki oddziaływania rynkowego, które wpływają na co najmniej trzy rodzaje cen gazu. Mamy cenę giełdową, którą możemy sobie zobaczyć każdego dnia na towarowej giełdzie energii. Mamy cenę dla klientów biznesowych i cenę taryfową. Kryzys energetyczny wywołany przez Rosję zmniejszeniem dostaw gazu jeszcze w połowie 2021 roku, spotęgowany inwazją na Ukrainę w 2022 roku, spowodował, że ceny gazu na giełdzie europejskiej TTF przeskoczyły 300 euro za megawattogodzinę. Przed kryzysem było 20-30 euro, potem w apogeum kryzysu energetycznego nawet 300 euro, ponad 300 euro za megawattogodzinę. Wielki skok, który wynikał z emocji, który wynikał ze zmniejszenia podaży gazu z Rosji i w odpowiedzi na to uderzenie zostały wprowadzone różne mechanizmy osłonowe, które zaczęły wpływać na inne ceny gazu. W chwili, kiedy nagrywam ten materiał, wydaje się, że cena się stabilizuje, że jest spokojniej, że cena giełdowa jest niższa, zbliża się do poziomu sprzed kryzysu energetycznego, natomiast ona cały czas będzie pod wpływem geopolityki. Wiele zależy od podaży gazu z alternatywnych kierunków, na czele z gazem skroplonym. Mogą się pojawić różne incydenty z udziałem infrastruktury krytycznej, które mogą spowodować nagłe skoki albo przynajmniej emocje na giełdzie. No i wiele zależy także od temperatury, bo skala zużycia gazu w celach grzewczych zależy od tego, czy będziemy mieli ciepłą czy zimną zimę. I zacznijmy od ceny gazu na giełdzie. Gaz jest zwykłym towarem obrotu giełdowego, który jest sprzedawany w hurcie. Ten obrót odbywa się na przykład na wspomnianym TTF-ie, czyli Title Transfer Facility w Holandii, albo na towarowej giełdzie energii w Polsce. I ta cena, którą widzimy na tamtych parkietach, wynika z relacji popytu i podaży, czyli mamy klasyczne zjawisko rynkowe, natomiast ta cena jest także pod wpływem percepcji ryzyka. Różne czynniki, polityka, pogoda, poziom zapasów w magazynach wpływają na percepcję ryzyka i ono jest wkalkulowane w cenę gazu. Ta cena z giełdy, którą sobie możemy zawsze sprawdzić w internecie w każdej chwili, jest punktem odniesienia do kontraktów hurtowych, które są zawierane na giełdach. Tam cena jest wynikiem formuły cenowej, ale w ramach tej formuły jest uwzględniona cena giełdowa. Ceny indeksowane i kontrakty terminowe są uzależnione właśnie od tego, co się dzieje na tych parkietach. I tak jak cena giełdowa może się zmieniać z minuty na minutę, można sobie ją śledzić w czasie rzeczywistym, to oferowane są też produkty giełdowe różne, dostawy dzienne, miesięczne, kwartalne, roczne. Można sobie taki kontrakt zarezerwować w odniesieniu do ceny giełdowej. I apogeum ceny na giełdzie TTF było widoczne w 2022 roku, w wakacje 2022 roku po inwazji Rosji na Ukrainie. Przedstawię Państwu grafikę, na której wyraźnie widać ten skok i obecny powrót w okolice 30-40 euro za megawattogodzinę. Tak jak mówiłem, wydaje się, że jest spokojniej, ale wiele czynników może wpłynąć na to, że znowu będzie niespokojniej i cena znowu skoczy. Teraz czas na cenę gazu w ofertach biznesowych. Ona zależy od umów, które są zawierane między dostawcą gazu a klientem biznesowym. Może wynikać ze wspomnianej formuły cenowej, która zależy od różnych czynników. To jest taki bardzo skomplikowany wzór matematyczny, do którego można wpisać Cenę giełdową z TTF-u albo z innego parkietu, cenę innych surowców, wiele innych wskaźników rynkowych, które stają się indeksem, punktem odniesienia w cenie indeksowanej z kontraktu. Może być ustalona na poziomie stałym, na określony czas, bo czasami coś takiego może się opłacać. Może być cały czas zmienna w zależności od sytuacji, mogą być widełki cenowe. I chodzi o to, że takie kontrakty są zawierane w odniesieniu do sytuacji na giełdzie po to, aby uzyskać arbitraż cenowy z różnych powodów. Takie umowy dwustronne mogą być bardziej korzystne niż umowy spotowe tu i teraz w odniesieniu do sytuacji na giełdzie. Ktoś może kalkulować, że w dłuższym terminie właśnie taka umowa będzie mu potrzebna i cena dostaw w kontraktach zależy częściowo od ceny giełdowej, ale nie w 100% i nie ma przełożenia z dnia na dzień. To znaczy, jeżeli cena na giełdzie nagle się zmienia, to nie znaczy, że w kontrakcie terminowym zaraz znowu się zmieni. I dochodzimy do trzeciego rodzaju cen, to są ceny taryfowane, wynikają z taryfy gazowej. W Polsce ustala je Urząd Regulacji Energetyki co najmniej raz na rok. Ustala cenę w taryfie na paliwo gazowe PGNiG Obrotu Detalicznego, czyli dostawcy gazu z grupy Orlen. Tą taryfą są objęte gospodarstwa domowe, odbiorcy wrażliwi i małe przedsiębiorstwa. Ta cena nie jest negocjowana przez odbiorców, to znaczy nie ma tutaj przestrzeni do negocjacji gazowych. To Urząd Regulacji Energetyki zatwierdza taryfę w odpowiedzi na wniosek dostawców gazu, którzy określają wnioskowaną cenę, określony poziom taryfy w odniesieniu do kosztów pozyskania paliwa. Nie ma arbitralnego ustalania tej ceny. Punktem odniesienia jest koszt pozyskania paliwa, który znowu zależy od sytuacji na rynku, od sytuacji na giełdzie i od tego, jakie kontrakty są w portfolio dostawcy, co oznacza, że cena w taryfie odzwierciedla przeszłość, odzwierciedla wiele miesięcy gromadzenia gazu przez dostawcę z różnych kierunków. Są brane pod uwagę różne dodatkowe koszty, czyli koszt zakupu paliwa na rynku forward. Chodzi także o taryfę dystrybucyjną, o to, że Polska Spółka Gazownictwa, czyli dystrybutor, ustala koszty transportu, dystrybucji i sprzedaży paliwa w taryfie dystrybucyjnej. No i mamy też opłaty przesyłowe, koszty operacyjne, koszty inwestycji w rozwój i modernizację infrastruktury, do tego podatki, VAT, akcyza, no i marża dostawcy. To wszystko razem to taki wybuchowy miks, który przekłada się na koszty pozyskania paliwa, na podstawie których dostawca wnioskuje do Urzędu Regulacji Energetyki o wyznaczenie określonej taryfy, a z kolei Urząd Regulacji Energetyki patrzy na te koszty, ale także próbuje pogodzić stabilność finansową dostawcy względami społecznymi, to znaczy nie chce zanadto obciążać odbiorcy, nie chce wszystkich kosztów przenieść na taryfę, więc odbiorca taryfowany niejako jest pod opieką Urzędu Regulacji Energetyki, który w jego imieniu negocjuje cenę w odpowiedzi na wniosek dostawcy. W ten sposób negocjuje i równoważy interesy ekonomiczne i społeczne, tak aby każdy obywatel z osobna nie musiał negocjować sobie takiej ceny, jeżeli chce być objęty osłoną taryfową. No i mamy na to wszystko wpływ kryzysu energetycznego. Jeszcze raz przypominam, że tak jak przed kryzysem na TTF-ie gaz kosztował około 20 euro, potem w połowie 2021 roku wzrósł do kilkudziesięciu euro, 80, jeszcze więcej i w wakacje 2022 roku apogeum ponad 300 euro za megawattogodzinę. To spowodowało, że mamy obecnie ustabilizowane niższe ceny gazu. Komisja Europejska ocenia, że nie ma bezpośredniego zagrożenia bezpieczeństwa dostaw. Mamy zapełnione magazyny na zimę, mamy alternatywne źródła dostaw. Czynnik ukraińsko-rosyjski ma mniejsze znaczenie z tego względu, że Komisja przekonuje, że ma plan na wypadek przerwy dostaw. Natomiast wiele jeszcze może się wydarzyć. Różne niespodziewane zjawiska z udziałem infrastruktury krytycznej mogą zaburzyć rynek. Natomiast cena gazu z giełdy przeniosła się do kontraktów i przeniosła się także do cen energii, ponieważ szczególnie w Europie Zachodniej źródła gazowe były jednym z głównych źródeł też mocy, czyli energia elektryczna pochodziła w dużej mierze z gazu. Skoro to paliwo podrożało, no to cena także przełożyła się na portfele Europejczyków poprzez rekordowe ceny energii elektrycznej. Tak zaistniał kryzys energetyczny, który wszyscy widzieliśmy, wszyscy czuliśmy w portfelach i pojawiły się właśnie mechanizmy osłonowe, które wpływają na cenę gazu obecnie. W Unii Europejskiej zostały zastosowane różne pomysły. W Polsce została wprowadzona cena maksymalna w ramach ustawy o szczególnej ochronie niektórych odbiorców paliw gazowych z grudnia 2022 roku, obowiązująca do 30 czerwca 2024 roku. W taryfie była cena maksymalna 200,17 zł za megawattogodzinę. Od 1 lipca 2024 roku PGNiG Obrót Detaliczny ma obowiązek ustalenia taryfy w wysokości 239,65 zł za megawattogodzinę i to ma być cena maksymalna będąca punktem odniesienia innych ofert do 30 czerwca 2025 roku. To znaczy teraz mamy mechanizm osłonowy. Pokażę jeszcze raz grafikę, która go obrazuje. On ma kosztować w samym 2024 roku 8,1 miliarda złotych. No i W 2025 roku być może pojawią się kolejne rozwiązania, które jeszcze nie zostały przedstawione. Więc cena, którą mamy w taryfie, będąc odbiorcami jak gospodarstwa domowe, podmioty wrażliwe czy małe przedsiębiorstwa, ta cena jest regulowana i jest maksymalna, to znaczy ma pułap z tego względu, że cały czas mamy jeszcze mechanizm osłonowy, który będzie do 30 czerwca 2025 roku obowiązywał, a potem zobaczymy. Więc mamy różne ceny. Cena w taryfie to jest całkiem co innego niż cena w kontrakcie terminowym i jeszcze coś innego niż cena giełdowa. Trudno to zrozumieć, ale dzięki temu inaczej spojrzymy na nasze rachunki za gaz. Widać, że one zależą od wielu czynników i chociaż cena na giełdzie już spadła, to wciąż jeszcze nie mamy pełnego przełożenia na nasze rachunki. Ono się pojawi, natomiast nie czujemy tych rzeczywistych cen, ponieważ wciąż jeszcze jest wprowadzony mechanizm osłonowy, który ma zniknąć albo zostać zastąpiony innym dopiero w 2025 roku i to jest bardzo, bardzo ważne. Więc kryzys energetyczny słabnie. Jego koszty przeniosły się w sposób oczywisty do gospodarki, bo Ministerstwo Klimatu i Środowiska szacowało, że wydaliśmy na walkę z kryzysem już ponad 100 miliardów złotych. Wygasanie kryzysu energetycznego jest jakimś argumentem za tym, żeby też wygaszać mechanizmy osłonowe. Więc być może w 2025 roku one znikną. Natomiast warto trzymać rękę na pulsie, nie wiadomo, co się wydarzy, jakiś wentyl bezpieczeństwa jest potrzebny, bo kryzys może znowu zostać wzmożony różnymi zjawiskami, na które nie zawsze mamy wpływ, ale możemy reagować właśnie tak, jak w 2022 roku zareagowaliśmy. Mam nadzieję, że ta analiza trochę przybliżyła Państwu te różnice między cenami gazu. Czy to jest zrozumiałe? Czy trzeba jeszcze dokładniej wytłumaczyć? Służę pomocą, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Czy czas wycofywać mechanizmy osłonowe, czy trzymamy je dalej? To też ważne pytanie, zapraszam do rozmowy na ten temat. A tymczasem to wszystko w dzisiejszym odcinku. Następne w nadchodzących dniach jak zawsze. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.